Siemanko mordeczki, ja jestem Justin Master, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy znowu w Brawl Stars. Jak widzicie, mam Gina. Mam Ginka, niestety nie nagrało się to. Ja go oczywiście nie dropłem, tylko mój kuzyn to dropnął go. Więc powiedziałem taką pierwszą grę, jak widzicie, mamy jeden pucharek, ale niechcący kliknąłem grę i nic nie robiłem, naprawdę stałem, nie grałem, więc teraz będą moje pierwsze wrażenia, jak nim gram. Na napadzie sobie z nim zagramy. Nie wiem, czemu tak mi się chce na zadymie grać. Czy na napadzie? Na napadzie. To mi się, no jednak jeden gracz, no dobra. Kurde, ja sobie tak gram z Fortnite'a, se siedzę, gram sobie na parzankę, żeby sobie trochę podeksić konto, nie? A tu patrzę, mój kuzyn dzwoni i powiedział, że dropnął mi tego, nie? Kurde, że dropnął mi Gina. Tak patrzę, o co chodzi. Ja myślę, że coś tam żartuje, czy coś, nie? A tu patrzę, jest Gene, kurde. Tak, kurde, dobra, zaraz se nim zagram, tylko se zagram wielką grę i se zagrałem, nie? Chciałem se zagrać, ja sobie pomyślałem, kurde, pierwszy odcinek, że tak, że odcinek, że pierwszy gra Ginem, nie? Mogłoby być. Ogólnie dobra postać, moje pierwsze wrażenie fajne. Chodź tu, bo. Dobra, nie udało się bardzo dobrze. Okej. Tutaj będzie bomba. Ta. Widzicie, chodź tu, tik. Kurde, tika nie założyłem. Dobra. Wypadł boł. Pyk. Ajajajajajajaj. Shit. Wierniczek. Dobra. Przegrywamy my całkowicie. My w ogóle nie możemy do nich dojść. Dopiero co zauważyłem. Tu nie chodzi o ich zabijanie, tylko o rozwalanie sejfa. No! Jak to doleciało tak daleko, mordę jeża. Ajaj. Ojej, kurde. Dobra. To jest przegrana stuprocentowa, niestety. Ale no nic, no. Źle zrobiła z tą wieżyczką, ale dobra. Dla mnie tam dobrze. Kurde, trochę lipa. Pierwszy meczyk i przegrana. No nie fajnie.
Okej. Nie ciebie. No, przegraliśmy. Plus 0? What? Myślałem, że plus 1 będzie. Raczej to była pierwsza gra. Jako on, ja muszę zdobyć Big Boxa, to... Kurde, sobie blokujemy, ale inną postacią co zagrajmy, żeby szybko wbić. Nie wiem, kim mógłbym teraz wbić? Ricardo. Ricardo Milos może być chyba. Ja wracam do Forta. Chcę pograć. Kurde, szkoda, że nie, na odcinku on nie dropnął, nie? Co ja zrobiłem? A auto aim Ricardo to nie wiem, co to jest. Auto aim strzela w ścianę zamiast niego. Bardzo mnie tak wkurza. Ta. Jeszcze mi nie trafia. Jeszcze zostaw mu 8 HP, no. Ej. Wchodzisz do giereczki, od razu się wnerwiasz. No nie można znowu wyjść, no. No. Nawet nie mogę wyjść z mojego tego sejfu normalnie. Nie można wyjść z tego. No. Strzeliłem, o co chodzi? Ojeju. Jeszcze nie trafiłem w sejfa, no. Tak, kozacki auto aim. Nawet nie możemy dojść do tego sejfu, no. Ej. A nie czekaj, my wygrywamy, e. Myślałem, że przegrywamy. Dawaj, broń ciałem, Ricardo. Nie ma.
A, chciałbyś mordę. Dobra, jest git. To jednak graliśmy i tak przy okazji mały openingek, nie? Żeby był. Była moja pierwsza gra Ginem. Okej, otwórzmy sobie. O, i przy okazji biliśmy jeszcze 3900 pucharków. I jeszcze trochę mamy tika. Fajnie. No to my openingujemy. Pierwsza skrzyneczka, mordejerze, 18 monet, 6 do Pam i 15 do... Ej, może poleci level akurat do Gina, nie? Przydałoby się. 69 monet, 9 do Spike'a i do Pam, Piper 32 i byle tym. Mówiłem, że nie lubiałem nigdy grać Piper i dalej do tego skłonny jestem domówić, więc dziękuję za oglądanie, więc do zobaczenia, do następnego. Bye!